I'm a simple man. I work from 9 to 5. I just need a tender love to keep me satisfied.
Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że kolejne tropy, które odnajdę dla Was, będą się Wam podobały i oczywiście czekam na Wasz feedback.
Don't do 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 do, help me, babe. All right. I don't understand the way you make me feel. I will climb a mountain just to let you know it's real. Break my bread and I can drink your wine.
Dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka bardzo fajnych koszul, które znalazłam w sklepie Wólczanka zarówno dla panów, jak i dla pań. Także zostańcie ze mną i zapraszam. To, co w nadchodzącym sezonie jest jakby widoczne, to to, że kolor zielony bardzo mocno się wdziera i to chodzi o takie intensywne odcienie głębokiej zieleni. I również Wólczanka zaproponowała panom piękny odcień zieleni, szczególnie polecam go dla brunetów, bo będą w tym wyglądać naprawdę rewelacyjnie. Ja zestawiłam to z krawatem, który jest w takie piękne kwiaty wręcz malowane. Połączenie granatu z zielenią wydawałoby się takim niefortunnym, natomiast w tym wypadku wydaje mi się bardzo pięknym, odważnym połączeniem, przy którym na pewno panowie przykują do siebie uwagę pań. Jeżeli chodzi o panie, Wólczanka przygotowała dość intensywne wzory, paski bordowo-białe oraz takie typowo biurowe paski na błękitnej koszuli również bordo, także fajne zestawienia, które można ze sobą wzajemnie wymieniać. Ale dla tych z Was, które nie lubicie tak intensywnych pasków, jest też coś bardziej delikatnego z ślicznym motywem zwierzęcym. Popatrzcie, mamy i lisy, i wiewiórki na pięknym, błękitnym kolorze. Także dla tych z Was, które kochacie zwierzaki, to myślę, że taki akcent do przemycenia w Waszej pracy będzie naprawdę słodziaśny.
Climb a mountain just to let you know it's real. Break my bread and I can drink your wine. Girl, you know I'm coming home. Girl, you know I'm coming home tonight.
Bardzo lubię wracać do miejsc, które są polskie, a przede wszystkim są stworzone z klasą, z zaangażowaniem i z dbaniem o detale. A taką właśnie marką jest marka Ryłko, którą bardzo sobie cenię ze względu na to, że ma doskonałą jakość, a przede wszystkim wygodę. A doskonale wiem, że jak wracacie do pracy i musicie tam trochę postać bądź pochodzić, to w byle jakiej szpilce już nie jest tak łatwo. Natomiast ważne, żeby było wygodnie. Chciałam Wam pokazać takie casualowe, półsportowe, półeleganckie buciki, które są W linii Relax, czyli są bardzo wygodne, które spokojnie możecie ubrać do pracy, w których będziecie wyglądać naprawdę fajnie, a jednocześnie będzie to bardzo modne i wygodne, bo przecież świetnie takie buty wyglądają chociażby ze spódnicą plisowaną, o czym zresztą dobrze wiecie, bo często o tym mówię. Możecie to zestawić również z bardzo fajnymi, drapieżnymi plecakami, które będą rockowe, ale będą też super zwieńczeniem do właśnie takich sportowych bucików, czy takie mniejsze torebki, które są tak naprawdę portfelem, ale wyglądają super, kiedy je przewiesicie sobie przez ramię. Oczywiście to nie musi być wszystko w czerni, aczkolwiek ta linia czarna tutaj tych butów jest rewelacyjna, są piękne i są czy z błyskiem, czy w macie, czy właśnie z dodatkami złota, będą świetnie wyglądać. Rewelacyjnie też sprawdzi się nerka, którą możecie sobie wokół pasa zawiązać, schować najważniejsze rzeczy, bo jest naprawdę dość pojemna, duży portfel, telefon, klucze na pewno się zmieszczą. Lub dla tych z Was, które kochacie biel i lubicie białe trampeczki, to też bardzo fajnie wyprofilowane ze złotymi dodatkami, bądź takie klasyczne matowe z delikatnym wężowym wzorem. Myślę, że się bardzo, bardzo sprawdzą. Jeżeli szukacie jesiennych trzewików, to marka Ryłko przygotowała dla Was bardzo dużo wzorów wiązanych wyższych bucików, które sprawdzą się na pewno na co dzień i są bardzo wygodne, wiązane, stylowe. Jak będziecie chciały bardziej podrasować te buty, to myślę, że takie eleganckie plecaki dopełnią na pewno niejedną stylizację, która będzie wyglądała energicznie, z klasą i przedsiębiorczo. Natomiast ja jestem miłośnikiem i zwolennikiem butów, które tak naprawdę możemy ubrać do spódnic, do sukienek, są wygodne. Mokasyny się sprawdzają tak naprawdę zawsze i na każdą pogodę. I właśnie dlatego przygotowałam dla Was konkurs, oczywiście razem z Vivo. Kochane, przygotowałam wraz z Vivo i Ryłko konkurs na piękną i wspaniałą stylizację powrotu do pracy i szkoły. Bardzo bym chciała, żebyście pod tym filmem w postach przygotowały stylizację, jak widziałybyście naprawdę stylową dla super kobiety, takiej jak wy zresztą, stylizację z mokasynami z nowej kolekcji firmy Ryłko. Na koniec pokażę Wam dokładnie te mokasyny, ale teraz to, co najważniejsze, czyli nagroda. Nagrodą są 3 karty upominkowe Vivo, każda na kwotę 150 zł właśnie po to, żebyście mogły sobie kupić całą fajną stylówę na początek września.
Girl, you know I'm coming home tonight. Don't do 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 do, don't do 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 do, help me, babe, 'cause something's gotta give. Do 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 do, help me. All right, huh, yeah.
Kochani, ten sezon już cały dobiega końca. Musiałam sobie wybrać kilka pocieszycieli w związku z tym, że to nie tylko jest koniec tego odcinka, ale koniec całego sezonu Karoliny na Tropie. Mam nadzieję, że podobnie jak ja bawiliście się super i że zainspirowałam Was chociaż do kilku zmian albo kilku propozycji, że nie nudziliście się i że będziecie ze mną w kolejnych seriach. A co jeszcze ważne, nie zostawiam Was tak po prostu, tylko chciałam Was zaprosić do tego, że 19 września ruszają zakupy ze stylistką i wszystkie z Was, które chciałybyście ze mną zrobić zakupy, chciałybyście przygotować się na ten sezon, przygotować sobie nowe stylizacje albo chociażby zobaczyć siebie w nowej odsłonie, oczywiście zapraszam do Vivo. Także mam nadzieję, że razem ze mną będziecie 19 września. A i jeszcze najważniejsze, pamiętajcie, kochani, o konkursie. Do wygrania, pamiętajcie, 3 takie karty i każda z nich o wartości 150 zł, chociażby po to, żeby 19 móc się ze mną wybrać na zakupy.